Gościem na, na targach wydawnictw katolickich na stoisku wydawnictwa Duszpasterstwa Rolników jest pan Panie Bartoszu, co w wydawnictwo Duszpasterstwa Rolników prezentuje z nowych rzeczy na targach?
Bartosz Woźniak. Najważniejszym sztandarowym produktem wydawnictwa jest kalendarz rolników, czyli pozycja wydawana od ponad trzydziestu lat. To obszerna publikacja, dzięki której rolnicy każdego roku dowiadują się e, ciekawych porad na funkcjonowanie e, gospodarstwa rolnego. Kalendarz rolników to e, przede wszystkim kalendarium, czyli mm, pokazanie rolnikom e, optymalnych terminów siewów, upraw, a także zalecenia gospodarskie na każdy z dwunastu miesięcy roku kalendarzowego. Oprócz tego kalendarz rolników zawiera szereg porad gospodarskich, ale również ciekawe wywiady, czy również dział poświęcony Kościołowi Powszechnemu, ponieważ jesteśmy katolickim wydawnictwem. Kalendarz rolników występuje w dwóch wersjach. To jest kalendarz, który produkujemy od trzydziestu dwóch lat, natomiast od kilku lat na rynku pojawił się kalendarz dla miast i wsi. To jest taka hybryda kalendarza rolników, która różni się rozdziałem czwartym. Te, ta część dla miast i wsi dotyczy bardziej spraw takich, powiedzmy, dla ogrodników i działkowców, natomiast kalendarz rolników w rozdziale czwartym zawiera informacje pochodzące z Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi oraz agencji i instytucji mu podległych. Kolejną nowością na dzisiejszych targach są kalendarze ścienne. Również wydawnictwo wydaje cały szereg kalendarzy ściennych, od wieńcy dożynkowych przez te dotyczące zdrowego żywienia, po krajobrazy, a także Jan Paweł drugi, Franciszek czy kalendarzy z aniołkami.
A co jeszcze w ofercie książek, innych wydawnictw, może z lat poprzednich, czym, w czym się specjalizuje wydawnictwo?
Wydawnictwo Duszpasterstwa Rolników od wielu lat wydaje książki, które związane są z religią katolicką, ale także te dotyczące obyczajów z tym związanych. Naszą sztandarową publikacją jest również rytuał domowy, czyli obszerna...
Mo- może podejdźmy, jakby pan podszedł, nam pokazał e, tą książkę.
Jasne.
O.
Bardzo pięknie wydany rytuał domowy. Jest to opis wszystkich roku liturgicznego wraz z połączonego z opisem tradycji polskich z tym związanych. Też cieszy się dużą popularnością ten rytuał domowy i jest to taki niezbędnik dla rodziny katolickiej, który powinien znaleźć się w każdym domu.
To taka klasyczna publikacja, która przez dziesiątki lat, na przykład przed wojną w, w Polsce, w domach katolickich funkcjonowała, tak?
Tak, dokładnie tak. To jest kontynuacja tej, czy, czy raczej może usystematyzowana tradycja połączona z, czy opatrzona komentarzem wydawcy. Wydawnictwo również stawia na zdrowy styl życia, promowanie zdrowego stylu życia opartego na naturalnych składnikach. Mamy całą serię książek Zdrowi z natury. To jest, to jest, to są książki autorstwa pana Zbigniewa Przybylaka, które poświęcone są dbaniu o zdrowie. W tym konkretnym przypadku mamy do czynienia na przykład ze stoma naturalnymi sposobami na przeziębienie, kaszel i gorączkę. Autor pokazuje, w jaki sposób, unikając leczenia farmakologicznego, poradzić sobie z najbardziej powszechnymi dolegliwościami związanymi właśnie w tym przypadku z przeziębieniami. Wydawnictwo Duszpasterstwa Rolników również od wielu lat wydaje publikacje okolicznościowe. Są to między innymi pamiątko, pamiątka zawarcia sakramentu małżeństwa, czy też pamiątka, zawar- pamiątka chrztu, jak również pamiątka pierwszej Komunii Świętej. Dużą część naszego, naszej pracy poświęcamy również, tak jak powiedziałem wcześniej, sprawom wiary i umacnianiu wiary w naszych czytelnikach. Wydajemy szereg publikacji związanych z mm, patronami, tak, to są modlitwy do patronów w konkretnych potrzebach, a także publikacje związane z wiarą i Maryją jako, tak, modlitewniki, tak, i kalendarze.
Patronami. Modlitewniki, tutaj też widzę o objawieniach.
To jest.
Bardzo dziękuję. Zachęcam wszystkich do zapoznania się z ofertą wydawnictwa Duszpasterstwa Rolników.
Bardzo dziękuję.